Dzień dobry, witam Was. Artur Kozioł z tej strony. O czym sobie dzisiaj powiemy? Powiemy sobie o usunięciu przez YouTube kanału wRealu dwadzieścia cztery, telewizji internetowej wRealu dwadzieścia cztery. Kto to mógł być? Yy, powiemy sobie także yy, o tym, czy to dobrze, czy to źle i yy, co ja na ten temat sądzę. Yy, zacznijmy od tego, że telewizja wRealu dwadzieścia cztery była telewizją dość mocno prawicową, jak sami twierdzili, patriotyczną i tak dalej, wolnościową i tak dalej. Natomiast moim zdaniem troszeczkę przesadzali z pewnymi tematami. COVID, W H O, rząd światowych. Oczywiście nie mówię, żeby o tym nie mówić. To, to nie zrozumcie mnie źle. Chodzi mi tylko o proporcje. Natomiast to, że jakaś akcja demokracja, mm, w cudzysłowie oczywiście, ze strony lewicowej, lewicy laickiej dokładnie, bo ja to tak określam, nie lubię po prostu określenia prawak, lewak, centrak. To jest kaleczenie języka, to jest potoczne, niech, niech to sobie będzie, ale dla mnie to jest po prostu kaleczenie języka. Słuchajcie, co ja o tym sądzę? Ja jako ogólnie człowiek yy, mający poglądy yy, wolnościowe, patriotyczne i tak dalej, uważam, że nie powinno się kogokolwiek blokować. Yy, dlaczego? Yy, yy, dlaczego? Bowiem uważam, że jeżeli chce się dyskutować, chce się bawić w demokrację, to albo dopuszczam wszystkich bez wyjątku, albo robię dyktaturę. Zresztą święty Jan Paweł drugi, jak w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku był w Polsce, miał, odbył po prostu pielgrzymkę do Polski, spotkał się w Sejmie ze Zgromadzeniem Narodowym, czyli połączonym Sejmem i Senatem, Połączy, powie, powiedział coś takiego, że demokracja bez wartości, jakby też bez wolności, bez wartości chrześcijańskich zamienia się w dyktaturę. I sądzę, że takie blokowanie kogokolwiek bez polemiki, tak?
przez tą całą akcję demokrację, tam e, z lewej strony, e, środowisk z lewej strony e, jakby społecznej czy politycznej, to jest po prostu głupota. Dlatego, że jeżeli ja się nawet z kimś nie zgadzam, niech to będzie nawet Piotr, pan Piotr Szachtowicz, czy pan e, Marcin Rola i tak dalej, no to najwyżej możemy popolemizować, prawda? Ale dyskusja powinna się odbyć merytorycznie. Czyli na przykład państwo z tak zwanej akcji demokracji powinni się zderzyć na argumenty e, e, z po prostu jakby z głównymi postaciami telewizji wRealu dwadzieścia cztery. Na tym to powinno polegać. Nie powinno się wyłączać żadnej ze stron. Poza jakimiś skrajnymi przypadkami typu promowanie faszyzmu, komunizmu yy, i nazizmu, prawda? No, ideologie szkodliwe, nie chcemy ich promować. Yy, druga rzecz, czy to jest dobrze dla wolności słowa? Absolutnie nie. Dlatego, że blokowanie kogokolwiek bez y, jakiejkolwiek polemiki y, z drugą stroną, y, zrozumieniem argumentacji, nie ma sensu. Z demokracji uważam, że przechodzimy do dyktatury współczesnego lumpenproletariatu. A kto jest tym współczesnym lumpenproletariatem? No, środowiska, powiedziałbym, skrajnie, skrajnej lewicy laickiej, czyli środowiska L B G T, feministki, jakieś inne, by, by, postkomuniści i tak dalej. To jest skrajna lewica. Oni nie mogą żyć bez dyktatury. Oni się żywią dyktaturą. Tak jak P R L się żywił dyktaturą. Zresztą Leopold Tyrmand o tym pisał, że w latach pięćdziesiątych, że komuniści żywią się cenzurą jak komunią świętą czy coś takiego. Więc w tą stronę to zmierza. Jeszcze raz mówię, że, że, jeżeli, że jeżeli ktoś yy, chciał po prostu yy, popolemizować z Realu dwadzieścia cztery, można było to załatwić inaczej. Oczywiście yy, dla mnie, znając yy, choćby z internetu pana Piotra czy pana Marcina, yy, mi się też do końca nie podobało to, Że oni, <clears throat> proszę zauważyć, albo wałkowali W H O, albo rząd światowy, albo yy, et cetera COVID. Słuchajcie, ja już wiem, że COVID to jest po prostu wałek. No takie krzyczenie też nam na prawicy nic nie pomoże. Na dodatek pan Rola w ostatnim swoim wpisie na Instagramie, bo go też obserwuję i mu zawsze tam polubię i skomentuję. Bardzo często krytycznie, ale uważam, że krytyka jest też potrzebna, żeby druga strona mogła coś przemyśleć, że coś może być nie tak. Natomiast słuchajcie, on w jednym ze swoich wpisów, nie wiem czy dzień, czy dwa dni temu, dwa dni temu, przepraszam, no użył takiego sformułowania, że Polacy, on ubolewa, że Polacy nie chcą swojego państwa. Panie Rola, to jest moim zdaniem błędne założenie, które pan tam użył we wpisie na Instagramie. Ja się do niego odnosiłem w odpowiedzi do pana. Dlaczego? Bo i podałem wtedy pięć punktów. Posłuchajcie, prawda jest taka, że niektórzy nasi rodacy w Polsce po prostu po osiemdziesiątym dziewiątym roku zatrzymali się jakby w rozwoju, nie zweryfikowali swojej wiedzy. O co mi chodzi? Nie zweryfikowali pod względem e, nauk społecznych, historii, ekonomii, et cetera. Tych wszystkich dziedzin życia, które nas jakby dotyczą w jakimś tam stopniu, każdego z nas. Yy, po prostu nie zostało to zweryfikowane. Yy, pierwszy punkt yy, to jest to, że w polskim społeczeństwie, yy, panie Marcinie Rola, wciąż jest bardzo dużo mitów. O sanacji, jakim była bardzo dobrym systemem, a wcale tak nie było. O Józefie Piłsudskim, choćby je powiela pan Wojciech Cejrowski, prawda, Mariusz Max Kolonko, Polska potrzebuje dyktatora. Panie Kolonko, ale nie takiego jak Piłsudski. E, druga rzecz, to co już powiedziałem, że pewna część naszych rodaków e, zatrzymała się jakby w rozwoju, czyli nie zweryfikowali od osiemdziesiątego dziewiątego roku do dziś swoich wiadomości, tylko kontynuują yy, yy, poszerzanie w tej wiedzy we wcześniej zadanym przez P R L kierunku. Po trzecie, od osiemdziesiątego dziewiątego roku do dwa tysiące dwudziestego pierwszego czas przez prawicę antysystemową został zmarnowany. Przez część ludzi, niewielu ludzi go po prostu nie zmarnowało siłą rzeczy. Proszę zwrócić uwagę, że yy, święto yy, Narodowy Dzień Pamięci o Żołnierzach Wyklętych, czy też Marsz Niepodległości jest od dwa tysiące jedenastego roku, a więc są to stosunkowo yy, młode wydarzenia, nowe w polskiej historii, prawda? Yy, czwarta rzecz. Yy, to jest to, że pomimo powstania niezależnych księgarni, niezależnych twórców, yy, takich jak choćby Łukasz Winiarski raz Prozak, czy niezależnych księgarni typu Capital Book, X L M, yy, Magna Polonia i in, czy Mais yy, i tak dalej, nie szukamy tej wiedzy. Yy, nie szukamy tej wiedzy, nie weryfikujemy tej wiedzy, mimo dostępności, mimo opracowań yy, stworzonych w tych księgarniach, czy też wydawanych, nie zapoznajemy się z tym, czyli to, co powiedziałem w punkcie drugim, nie weryfikujemy w tej wiedzy, nam się po prostu tego zrobić nie chce. A po piąte, tutaj już jest zarzut do prawicy antysystemu. Nie szukamy ludzi takich jak ja, Edyta Saracka i innych na Instagramie, na Facebooku. Nie promujemy tych ludzi. Ja sam dochodziłem do swoich jakby kontaktów. Zaczynałem po prostu od zera, bo etap tworzenia, współtworzenia jakby Polface'a pominę, bo zżarło mi to mm, bardzo dużo nerwów i yy, skutki jakby tego, no po prostu były marne, można powiedzieć, że więcej włożyłem w ten interes, nie, a nie zarobiłem na tym, więc. Yy, a po piąte, no i to są te pięć punktów. Yy, jeżeli tych pięciu punktów nie będziemy spełniać, yy, nie przywróci się yy, jakby to powiedzieć, takiej poczucia narodowej dumy, poczucia z tego, że jest się Polakiem, takiej poczucia polskości nie przywróci się. Bo jeżeli nie ma się odpowiedniej wiedzy, nie optuję teraz za nikim, ani za prawicą, ani za centrum, ani za lewicą. Yy, jeżeli nie przywróci się nieodpowiedniej wiedzy, nie zweryfikuje się pewnych rzeczy, nie będzie poczucia polskości, bo nie będzie poczucia prawdy. Prawdy historycznej, społecznej, analizy zagrożeń, tak, i pod względem też ekonomicznym, prawda? Nie można się tylko zajmować, tak jak ostatnio w realu, W H O, rządy światowe i COVID. Nie można się na to zamykać. Trzeba szukać ludzi, trzeba przedstawiać ludzi, trzeba pokazywać pewne rzeczy. Uwypuklać, że mamy wokół siebie ludzi mądrych, ludzi z pasją, ludzi, którzy chcą normalnej Polski. Ludzi, którzy do tego w jakiś sposób dążą, obojętnie czy działają w internecie, tak jak ja, prawda, promując czy kupując książki, zachęcając was do czytania, samodzielnego myślenia, czy w inny sposób. Ale powinniśmy, jako nawet już grupa, podnosić takich ludzi. Ja nie mówię o sobie, bo pal licho, bo naprawdę mi na tym nie zależy. Ale też widzę innych pracę i też wypadałoby ich wyciągnąć, pokazać. Mamy ciekawych ludzi obok siebie i tak dalej, bo proszę zauważyć, co się stanie, jeżeli nagle pan Leszek Żebrowski zniknie? Człowiek, yy, który przez ponad trzydzieści lat nie zmarnował tego okresu. Jeszcze może drugim człowiekiem jest takim jest pan Stanisław Michalkiewicz. Bo nie zmarnował tego okresu. Co się stanie? Pewna praca zostanie przerwana. Ktoś to będzie musiał przejąć, no bo to jest naturalne, wymieniają się pokolenia. I tak dalej. No, ja jestem ciekaw, kto to zrobi. Następna rzecz. Naprawdę my musimy już jako grupa, chcemy się bawić w antysystem, jesteśmy przeciwko systemowi, akurat mamy powody. Trzeba to zrobić z głową. Trzeba się zorganizować. Jak to zrobić? Zacząć od, nie wiem, rodziny, własnych przyjaciół, et cetera, sąsiadów. Zacząć im to tłumaczyć, pokazywać i tak dalej. No, powiem szczerze sam na sobie, ja swojej wiedzy nie zdobyłem na uczelni czy w szkole. Ja mogę pokazać wam podręczniki sprzed jedenastu dwunastu lat.
Tylko właśnie ucząc się z, jakby dodatkowo z zewnątrz. I to powinniśmy jako prawica podjąć. Bo inaczej tego kraju, tych Polaków nie odzyskamy. Nie odzyskamy. Nigdy w życiu. Choćbyśmy się dwoili i troili. Tylko w ten sposób. I organizując się od domu, struktury lokalne i tak dalej. Do góry. I prostować starego, jak i młodego. Nie wiem, jesteś rodzicem, posyłasz dziecko do szkoły, ono uczy się historii bodajże od czwartej klasy podstawówki, tak? Sprawdzasz to, tak? No bo matematyka, fizyka, no to tam nie musisz, no bo to są nauki ścisłe, no. Raczej tutaj margines jakiejś propagandy jest znacznie mniejszy, tak? No nie przemieni się dwa plus dwa, nie przemieni się nagle w pięć. I tak dalej, no nie ma, e, e, ma to jakby mniejszy zakres propagandy. Ale takie rzeczy jak historia, nauka, nauki społeczne. Tutaj już rodzice powinni sprawdzać, co jest na przykład zawarte w podręcznikach. I, i, i uczyć się. Przychodzi młody człowiek z domu, weryfikować tą wiedzę. To było tak, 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 tak. Przychodzisz do szkoły, zadajesz pytania, czy chodzisz na uczelnię, zadajesz pytania. Przepraszam, tak, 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 tak. Pan mówi o tym, o tym, o tym. Było... Nie, nie było tak, ale było tak, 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 tak. Rozumiecie, o co mi chodzi? I taką, taką pracę powinniśmy w ogóle podjąć. Podsumowując, mimo zastrzeżeń, jakie miałem do pana Piotra Szlachtowicza, do pana Marcina Roli, oni robili moim zdaniem dość solidną robotę. Tylko, tak jak mówię, popłynęli w tych tematach, o których już wcześniej wspominałem. Ale bez tej pracy, o której powiedziałem, jeżeli ona nie będzie wykonana, to nie obudzi się w Polakach poczucie polskości. Nigdy w życiu. Trzeba to pierw yy, samemu z ciekawości wykonać, przekazywać innym i dopiero wtedy można zacząć coś budować. I tak samo yy, środowisko w realu czy środowiska yy, prawicy antysystemowej powinny promować takich ludzi. Czyli Działania odgórnej i oddolnej, gdzieś się spotykamy i tak dalej. Wtedy będzie wiadomo, kto jest kim i kto zajmuje jakie stanowisko. Jeszcze jedna rzecz. Tym razem zwracam się do narodowców, tercerystów i tak dalej. Słuchajcie, będą różne nurty. Będzie konserwatywny liberalizm. E, będą różne nurty i one mają prawo być, bo to jest normalne. Zwróćcie uwagę na jedną rzecz. Roman Dmowski, jak tworzył Ligę Narodową, czy Ligę Polską, czy później to się przeradzało w Ruch Narodowy, to były wszystkie nurty. Nie dość, że to była jedyna organizacja, jaka działała w trzech zaborach, to obejmowała wszystkie nurty. Od rolników, po robotników, po przedsiębiorców i tak dalej. Do takiego wzorca powinniśmy wrócić. Że możemy mieć różne punkty widzenia, ale cel jest jeden. Wolna, niepodległa, suwerenna Polska. Normalna Polska, gdzie człowiek, tak jak mój ojciec, tyra czterdzieści lat i ma godną emeryturę, godnie zarabia, godnie żyje i wtedy to poczucie polskości jeszcze będzie rosnąć. I to musimy zrobić. Innej drogi nie ma, ale przede wszystkim musimy się zacząć uczyć. I y, poza już tym systemem, tak jak powiedziałem, szkolnym czy uczelni wyższych, niezależnie czy to będzie uczelnia państwowa czy prywatna. Ode mnie to na tyle. Bardzo źle się stało. Mam nadzieję, że w realu wróci na YouTube'a, bo moim zdaniem na odpalenie BanBye'a, jeżeli on nie jest dopracowany, jest za wcześnie, a nie ma się z tym coś śpieszyć, bo ja sam wiem, przy Polfejsie będą śmiechy, chichy, będą błędy, będą trole, będzie, będą najazd i na to twórcy BanBye'a również będzie, będą musieli być przygotowani. Kochani, ode mnie to dziś na tyle. Pod spodem zostawiam wam li-, linki. Prosiłbym, żebyście do nich zajrzeli i też pomogli mi rozwinąć content, który tworzę w sieci. Dziękuję wam za wysłuchanie mnie. Pozdrawiam was ciepło i serdecznie. Życzę wam miłego weekendu.